Siemanko, dzisiaj kolejny film z objazdu miejscówek. Podjechałem do Sosnowca, do Milowic dokładnie. I jest tutaj sporo, sporo tras. Zaraz wam je pokażę po kolei. Będę jechał od skrajnie w prawo, w lewą stronę. Okej, no to jadę w prawo.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Mam nadzieję, że nic mnie tam nie zaskoczy. Już mnie zaskoczyło na płaskie. Ale popsułem to, popsułem. Jadę jeszcze raz. No dobra, no to podejście numer 2. Ale znowu nie stłumiłem. Ale jadę dalej. I my jesteśmy na dole.
It sound right, boy.
Tutaj jest step up. Tutaj jakaś przelotówka mała. No i drop. Za chwilę tutaj będę latał. I znowu teraz tamten pierwszą przeszkodę poleciałem na płasko. Przed chwilą fajnie to stłumiłem, a to GoPro znowu się zawiesiło. I to nie jest ujęcie drugie, tylko trzecie. I właśnie poprzedni zjazd tą trasą fajnie, fajnie wyszedł, stłumiłem tą pierwszą przeszkodę. Teraz znowu poleciałem to na płaskie. Ale nic, nie będę wprowadzał non-stop, bo to badziewie się zawiesza. Okej. Tam widziałem jeszcze jedną na prawo, z tym samym początkiem. No to teraz ją polecę. A potem tutaj to tak wygląda. Takie tu jakieś hopki. Całkiem spoko.
It sound right, boy.
No i jeszcze jedna próba tej na prawo. A tam gdzieś było można jeszcze w prawo jechać. Lecz tutaj jest w prawo. O! A tutaj hopki jakieś? Myk. Wow. O!
It sound right, boy.
Myk, myk. Ciekawe jak z prędkością to. A, dam sobie spokój. Najwyżej jak ktoś będzie, to sobie zobaczę, jaka tutaj prędkość. Bo nie chcę jechać za wolno i za szybko. Ale wygląda fajnie. No. No okej, no to lecimy kolejną traskę. Ona się zaczyna tutaj tak jak główna. Jakieś dwie bandki. O, tutaj ciasno, kurde. A, chłopki, ale je wezmę na manualu, banda. Aha, tam było. A tutaj są te hopki jakieś. Myk. Myk. Całkiem spoko. Aha, i tam chyba na dół. No okej. To dalej. Aha, tutaj na step upa. I teraz pojadę główną nitką. No chyba główną, bo jest ona w sumie po środku. I najbardziej taka uczęszczana chyba. Zaczyna się tak samo jak ta poprzednia, tutaj te bandy. Tutaj powolutku na manualku. Troszeczkę. O, bandy mną trochę pozamiatało. Hopka. Teraz na tego dropa. Myk. Tam przelotówka. A tu dalej? Co tu dalej jest? A tu dalej nic nie ma. No, ale całkiem fajna. Płynnie to wchodzi. Tutaj jest linia dirtowa. Są tutaj hopki całkiem, całkiem spore, ale te dwie, tą i tą lajtowo się lata. Nawet latałem to ostatnio jak tutaj byłem, nie wiem kiedy, jest półtorej miesiąca temu. Tamta następna jest już spora. I tamtej nie latałem, ale się przymierzałem do niej.
Myk. Chociaż wygładzili chyba teraz to wybicie. Aha. Lądowanko podsypane. No nie, całkiem, całkiem fajnie to wygląda. Ale nie będę teraz tego latał, bo jestem sam i nie mam ochraniaczy. Sobie piszczeli nie chcę rozwalić. Tutaj coś się robi, albo się robiło. Nie wiem, no ogólnie całkiem fajne, fajne traski. Tak jak widzisz na filmie. I tam coś jest. Idę tam. Jakieś malutkie przeszkody, ale pokażę wam też i to. No dobra, to zacznę odtąd. W sumie nawet lepiej chyba zaczynać odtąd, bo te bandy są trochę małe. Jadę tą malutką linię. No to żebym pojechał. Pomyłka. Ale nie będę wprowadzał. Jakaś hopka. Co tu dalej jest? O, też jakaś hopka. Aha, i nic nie ma. No to tak to wygląda. Pojadę sobie jeszcze raz tą główną, tylko już odtąd. Bo te bandy to w sumie takie średnie są. Manual. Manual. Myk, myk, myk. O, spadłem. Trochę za daleko. Fajnie. No to jest fajna. No i to by było tyle, całkiem fajne trasy. Można się tutaj rozgrzać. Fajnie. Dirty spoko wyglądają. Tamta hopka jedna, którą znalazłem też. Fajnie to wygląda, ale te profile są trochę, trochę, trochę na tym rowerze się ich obawiam. I wolę poczekać na kogoś, żeby mi pokazał prędkość.
Bo to zawieszenie i te koła mogą to trochę popsuć loty. No, ogólnie całkiem spoko i do następnego. A już niedługo, w sobotę myślę, objazd pumptracków. Nagrywałem już w ten weekend, przynajmniej próbowałem coś nagrać, ale pojechałem na pumptrack bez hamulcy i to nie jest dobre jeździć po pumptracku bez hamulcy. Samobójstwo trochę. I rozwaliłem sobie nogę też, ale to mniejsza z tym. Mam zamówiony adapter. Jeśli dojdzie w tym tygodniu, to w sobotę będzie już jakiś film z The Cape i objazd pumptracków. Najprawdopodobniej będzie to pumptrack w Jaworznie. To jeśli jesteś w okolicy, to możemy się zgadać w Jaworznie. Prawdopodobnie o 6 rano. To jak jesteś chętny, to pisz. Nara.